Skarpetki pełne nadziei. Akcja studentów U K W. Bydgoszcz informuje. Studenci Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego zorganizowali zbiórkę zimowej bielizny dla ubogich i bezdomnych. Wszyscy mogą przyłączyć się do akcji, która potrwa do dwudziestego grudnia.
Zorganizowaliśmy kampanię Skarpetki pełne nadziei. Zbieramy nowe skarpetki i bieliznę dla osób w kryzysie bezdomności. Dary można przynosić na głównym budynku na U K W na pierwszym piętrze w strefie book crossingu. Dary przekażemy Miejskiemu Ośrodkowi Pomocy Społecznej w Bydgoszczy. Liczymy na Was.
Dołączają do nas osoby nie tylko z uczelni, dołączyła również pani, która ma osiemdziesiąt dziewięć lat, przyniosła nam przeszło osiemdziesiąt par skarpetek ręcznie robionych, przepięknych. Pomysł na kampanię wziął się w zeszłym roku, kiedy byłyśmy na wizycie w MOPS-ie na Kapuściskach. Tam panie nam powiedziały właśnie, że są duże braki w bieliźnie i skarpetkach. No i wtedy ten pomysł powstał. No a w tym roku wykiełkował, go realizujemy i mamy nadzieję, że uda nam się uzbierać co najmniej tysiąc skarpetek.
Jesteśmy dumni z naszych studentów, studentek właściwie, bo to ich inicjatywa wspaniała, która zatacza coraz szersze kręgi. Jest to dla nas bardzo budujące i pokazuje, jak wspaniałą mamy młodzież, jak dobrych mamy studentów, którzy nie tylko myślą o sobie.
Wszyscy mogą przyłączyć się do akcji, która potrwa do dwudziestego grudnia. Dary można przynosić w godzinach otwarcia uczelni pomiędzy ósmą a osiemnastą. Do kampanii przyłączyły się również inne szkoły, które zdecydowały się wesprzeć akcję. Czytaj więcej na bydgoszcz informuje kropka p l.